I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man cztery. Dokładnie tak, moi drodzy. Tak więc teraz zaczynamy aktualnie Wily Stage. Dokładnie tak. I tak jak to mówiłem bodajże w poprzednim odcinku, um, jak mówiłem, że tutaj poziomy po Robot Mastersach, czyli dany Fortress powiedzmy, e, stage e, są najlepsze w tej grze, to głównie miałem na myśli właśnie Wily Stage. Kozak Stage też są spoko, ale to to jest moim zdaniem już, już totalny sztosik i to jest moim zdaniem e, bodajże najlepsze Wily Stage w serii. E, tak sądzę, że, że, że tak ze spokojem mógłbym... <laughs> Życie? <laughs> Że ze spokojem mógłbym tak to nazwać. Znowu Mega Man cztery bawi się Mega Man pięć. Nic czy coś. Przynajmniej pod tym względem. E, I muzyka też jest tutaj świetna. Naprawdę bardzo lubię muzykę Wily Stage w tej grze, więc nie narzekam aktualnie. Okay. I tak, aktualnie amunicja zapisuje nam się z e, Kozak Stage, więc tak to aktualnie tutaj działa. <clears throat> I można byłoby powiedzieć, że to jest pierwsza gra, która próbuje, że tak powiem, wydłużyć jakoś rozgrywkę Megamanów, ale jakby nie patrzeć, Mega Man trzy, no wow, również coś takiego już, już próbował wyczyniać. <laughs> Kolejne życie. <laughs> Próbował coś takiego wyczyniać, e, tylko że tam były dog roboty, a tutaj po prostu mamy kolejny Fortress i moim zdaniem tu jest to o niebo lepiej zrobione, o niebo bardziej podoba mi się pomysł e, kolejnego zamku niźli o patrzcie, roboty. Przechodź znowu te same poziomy, tylko z nieco innym level designem i patrz, Robot Mastersi z M M dwa, uhu. Teraz znajdź ich nowe słabości. Jest, to jest moim zdaniem to o niebo lepiej zrobione, o niebo lepszy sposób na wydłużenie gry i przyzwyczajcie do tego sposobu, ponieważ kolejne dwa tytuły będą korzystać dosłownie z tego samego systemu wydłużania właśnie gry, więc dosłownie tak, dokładnie tak miało być, ok. Te bloczki, o dobra, <laughs> wbiłem się ładnie, pięknie. Ok. No, tutaj są oczywiście kolce, Mega Man cztery. Nak kolce, dobra, tutaj polecam gotta go fast, że tak powiem, z Rush Jetem kombinować, ok. Ach, nie uda się. O, dobra, właśnie, hu. Bo tutaj bardzo łatwo, że tak powiem, spaść. No bo tak jak mówiłem już, ten Rush Jet niestety obija się o wszystko, że tak powiem, nie da się nim wykręcać ładnie, pięknie, więc niestety jak wlecimy na blok, to my z niego spadniemy prosto w kolce, jet, jet, jet poleci dalej. Naprawdę, nie wiem, kto tak zrąbał aktualnie Rush Jeta w dalszych grach. Znaczy ja rozumiem, dlaczego zostało to zrobione. Zapewne dlatego, że Rush Jet w trójce po prostu był zbyt O P, ale come on. Come on.
Właśnie o to chodzi. <laughs> O to chodzi. Dobra, odnówmy sobie to. Ładnie, pięknie. Mamy dziewięć i tanków, ale hej, wezmę, bo, bo, bo tak. <laughs> Poudawajmy, że, że mam tego jeszcze więcej. Dobra. Co my tutaj mamy za bossa? A, mamy Meciska, okej. Dobra, on, on jest słaby na ring bumerangi bodajże. Eee, ring, ring, ring. Dobra, na nim potracę i tanki, ja nie umiem z nim walczyć, okej. O właśnie, on zawsze tak skoczy, że po prostu nie ma przebacz, że tak powiem. Nie lubię z nim walczyć, naprawdę nie lubię. Z panem dużym metem. No mi się z kolei kojarzy bardzo z M M trójką. Tam też mieliśmy dużego meta, tylko że nie był bossem, tylko był takim mini bossem, powiedzmy. Również wypuszczał małe mety. Ale nie skakał jak porąbany. Dobra. Dobrą strategią jest po prostu jak najdalej się od niego trzymać i slajdować w odpowiednim momencie. Powiedziałem w odpowiednim momencie. Rip. Rip, rip, rip. Brawa dla mnie. Jezu, tutaj naprawdę. Dobra, wracam do was za chwilę, jak tam dojdę. Dobra, jestem. Boże święty, jaka zbrodnia po prostu, żeby nie dać checkpointa przed bossem. Że kto to widział? No ale dobra, jesteśmy. I to mówię, no, naprawdę kawał drogi, kurde, przed tym bossem ten checkpoint. Jezus, jak ja nie lubię walczyć z tym pajacem. Dobra. I tank. Mówię, naprawdę nie lubię tego bossa. <clears throat> Dobra. W sumie wiecie co? Lecimy busterem, bo szkoda mi ring boomerangów po prostu. Pyk, okej. Dobra. O, okej. Dobra, nice. Nie żyjesz, typie. Już po prostu w pewnym momencie myślałem, że to jest spory błąd, że postanowiłem walczyć z nim tylko busterem, ale na szczęście się udało, okej? Na szczęście się udało. Okej. Teraz będzie Wily Stage dwa. Dokładnie tak. No ale w sumie, że tak powiem, cały poziom nam teasował, że będzie jakiś wielki met pod koniec, serio, bo wszędzie w tym poziomie były mety, <laughs> więc to ma sens. No dobra. Tak więc ciśniemy aktualnie. Eee, którędy tu jest dobra droga? <laughs> Oczywiście, że nie tędy. Byłoby zbyt proste, jakby najwyższa droga była tą dobrą. Okej, kolce wszędzie. Mega Man cztery, przysięgam. Dobra, nieważne. Nieważne. Okej, tam jest i tank i ja sobie go poproszę, bo jednak straciliśmy jednego. A max zawsze warto mieć, gdyż tak. Okej, spadamy sobie ładnie, pięknie.
E, dobra, i teraz będę musiał aktualnie polować na <laughs> amunicję. Przydałoby się troszeczkę większą, ale hej, zawsze coś. <laughs> Dobra. Okej. O, dobrze, zniknęło ładnie, pięknie. E, dobra, dawajcie mi baloniki. Okej. Ładnie, pięknie. Cześć Eddie, co ty mi dasz? O, amuni- amunicja, dobra. Ja się cofnąłem tak właśnie specjalnie, żeby człowiek dał mi amunicję, bo zapomniałem wymienić na ring bumerangi. Dobrze, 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 znaczy się. Dobrze, Eddie, dziękuję. Szanuję, nie szkaluję. Aha, dobra. Nie tędy droga. <laughs> Zdecydowanie nie tędy droga. W ogóle powiedzcie mi, jak tam minęły wam aktualnie święta Wielkiej Nocy, bo kurde bela, mi minęły szybko, tyle na pewno. Było ogólnie spoko, ale za szybko. <laughs> Zdecydowanie za szybko. Tyle mogę na pewno powiedzieć o tych świętach. Okej. I możecie też napisać, czy byście ten, święcić pokarmy, bo, że tak powiem, przez to, że mamy pandemię jej czy coś, to aktualnie różnie się działo. Albo kościoły nie chciały święcić, albo się dało, ale tylko tam nie, niektóre, znaczy w jakichś tam partiach osób. Dobra, nie wiem gdzie iść, serio. Chyba tędy sobie pójdę. No. I ja byłem ładnie, pięknie i to wyglądało w taki sposób, że aktualnie zbierała się właśnie jakaś tam grupa ludzi i... O, dobrze, przyszedłem. I tam było święcenie i, i, i fajnie ogólnie. I jeszcze jedna taka fajna rzecz mi się strasznie podobała, bo zawsze w, w kościółku było można sobie potem wejść po święceniach, jak nie było oczywiście pandemii, to można było sobie wbić i tam mamy taką figurkę Jezusa i sobie było można go ładnie, pięknie pocałować. W tej chwili tak nie było można, bo hehe pandi, co nie? COVID i te sprawy. I w tej chwili ksiądz wymyślił taką fajną rzecz, że mieliście taki pusty krzyż i mieliście takie drewienka w kartonie obok i było można tymi drewienkami go zapełnić. I to było tak jakby nasze problemy życiowe, a ten krzyż to krzyż, który dźwigamy. No kurde, zarąbisty koncept, mi się podoba. <laughs> Więc no. Więc tak, jak najbardziej. U mnie były święcenia aktualnie. Możecie napisać, czy były u was. Bo jestem aktualnie ciekaw, jak to tam u was mogło wyglądać. Mówię, bo niektóre kościoły kompletnie nie święciły, tylko dawały jakąś tam, wiecie, tam... E, jak to się nazywa? No tam, wiecie, jakąś modlitwę przed tym, coś tam, żeby, żeby sobie samemu poświęcić po prostu wodę. Żeby samemu sobie w domu to zrobić po prostu. Okej. Boss pokonany. <laughs> Nie był trudny, jak widzieliście. Znowu ring bumerangi. Kurde, kolejny boss, kolejna słabość taka sama. Okej. Tak więc, <laughs> moi drodzy, dziękuję za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych. See ya!